Cześć kochani, tutaj Mami. W ulubieńcach roku miałam to połączyć z pielęgnacją, ale dzisiaj jednak tylko kolorówka. I to kolorówka w tym roku okazała się u mnie pewniakiem. Szukałam przede wszystkim trwałości. Dla mnie to jest po prostu najważniejsze. Produkt ma być, i taki Wam będę pokazywać, trwały. Po nałożeniu rano ma być po prostu do samiusieńkiego wieczora, bo ja bardzo dużo przebywam poza domem i potrzebuję takich kosmetyków, więc takie kosmetyki u mnie drogeryjne, w miarę tanie, ogólnie dostępne, takie, które możecie sobie zeswatchować, sprawdzić w drogerii, będę Wam dzisiaj polecać. Czy widzieliście wszystkie w filmach? Absolutnie nie, bo niektóre to są odkrycia od września czy od października, więc bardzo się cieszę, że mogę się z Wami podzielić. I najważniejsze, moi drodzy, dajcie mi znać, co Wy tam mieliście, bo bardzo wiele rzeczy w tym filmie to będą Wasze polecenia, które u mnie się sprawdziły, więc takie wiecie, szybka piłka, bez zbędnego owijania w bawełnę. Jak pomyślicie o różu, to jaki, jak pomyślicie o korektorze, to jaki, jaki tusz do rzęs, jaki podkład. I ja też dziś tak podchodzę do tego filmu. Nie szukałam na siłę i właśnie z tym do Was przychodzę. Mam nadzieję bardzo wielką i tego Wam życzę, że święta będą, bo tak to nagrywam dla Was, spokojne, że wypoczniecie i spędzicie je tak, jak chcecie i z kim chcecie, żeby to był plus dla Waszej równowagi psychicznej i tego Wam dziś już na początku filmu życzę. No i zapraszam. Zaczynamy dziś od trójki podkładów i mogłabym Wam opowiadać o nich wiele, ale tak naprawdę mimo mojej próby romansów, czy to Stars from the Stars, czy Eveline, czy czegokolwiek innego, i tak już od kilku lat wracam do tej trójki. Z jednym z nich myślę, że raczej będzie to już jeden z ostatnich podrywów, dlatego że jest trudno dostępny, coraz gorzej mi go złapać, no i też niektórzy narzekają na skład i tak dalej. I jest to The Healthy Foundation z Physicians w odcieniu, no właśnie, co my tu mamy? LC1. Jeden z najlepszych podkładów, takiego, którego po prostu nie idzie zedrzeć, który siedzi na skórze 10-12 godzin, zawsze wygląda fantastycznie. Tak i jest troszkę przyciemniejający, to znaczy po nałożeniu nie przez pierwsze pół godziny, ale widzę, że za godzinę dość sporą różnicę w kolorze, ale i tak dla mnie to jest dobry kolor. Zawsze się świetnie rozprowadza, zawsze się świetnie utrzymuje, utrzymuje taki zdrowy mat na skórze. To jest podkład, który naprawdę po całym dniu pozostaje praktycznie niezmieniony, przy czym nie przesusza mojej skóry i za to go zawsze chwalę. Ja lubię ten efekt matu, lubię mieć pewność, że to, co nałożę rano, będzie na skórze wieczorem i ten produkt zawsze mi to daje. To, czego ja osobiście nie lubię, to może jednak trochę ta pipeta i trudna dostępność, jeżeli w opakowaniu jest już resztka. Musiałabym to bardzo mocno rozwalać, ale jednak szklany, fajny Idealny. Jeżeli chodzi o coś dostępnego od ręki na już, to coś, co trzeba nałożyć delikatnie, dlatego że musi być nakładany taką cieńszą warstwą, żeby wyglądać no, tak jak wygląda teraz, czyli bardzo, bardzo fajnie. I jest to Healthy Skin Balance Cover z Pierre René, bez Healthy, dorzuciłam to. Jest to podkład, który, no właśnie, zauważyłam przed chwileczką, że praktycznie mi się kończy, a przed świętami już nie zamówię, więc będę lawirować jakimiś innymi resztkami, ale podkład, który zawsze sprawdza się u mnie fantastycznie. Nie polecałabym go do suchej skóry, dlatego że nie tyle co przesusza, co mógłby jakieś przesuszenie podkreślać, ale to jest produkt, który, słuchajcie, utrzymuje się, no tak jak mówiłam, cały dzień. Świetnie wygląda. W ciągu dnia powiedziałabym, że może ociupinkę się ściera, ale to już jest takie dopatrywanie się po 3 latach używania i ma świetne krycie. To jest podkład, który naprawdę buduje świetne krycie. Ja uwielbiam taki efekt, przy czym jest to krycie naturalne. Nikt tam mi się nie przygląda, że mam tonę podkładu na twarzy. Absolutnie nie, więc mamy krycie, mamy super trwałość. Mamy kolory, które nie oksydują, od razu są jakie są, nie zdzierają się. Ja mam też problem bardzo często, że gdzieś tam naokoło ust mi coś tam schodzi, to przy tym produkcie nie ma absolutnie tego problemu. Jest gęsty w swojej formule, jest też w szklanym opakowaniu, co ja będę zawsze chwalić i ja chyba zawsze używam 18 czy 19, ale może w końcu się skuszę, kupię dwa i będę po prostu mieszać. Nie miałam go przez jakieś pół roku, aż w końcu wróciłam. Jeżeli szukacie trwałości, idealnego wyglądu skóry, a nie lubicie tapety, to to jest właśnie ten produkt i on ma bardziej gęstą konsystencję. Ale nakładany gąbeczką, żaden problem. No i to, co niektórzy lubią, niektórzy nie. Ja kupiłam kolejne opakowanie i przerzuciłam się na takie malutkie. Na takie malutkie, dlatego że chcę je zużywać w skali raz do roku, a nie przetrzymywać z tego nie wiadomo ile w szufladzie. Jest to oczywiście Estée Lauder Double Wear i mogłabym połączyć to, co powiedziałam Wam o dwóch poprzednich podkładach, z tym, że tutaj uważam, że ten podkład już raczej widać. Widać, że jest na twarzy i to jest podkład u mnie, który trzyma się do zmycia. Jeżeli nałożę go o 5 rano, bo już takie testy też miałam, o 5 rano i zmywam go o 24, to on jest dalej do zmycia, on na tej skórze jest. Nie nosiłabym go każdego dnia, dlatego że mnie po dłuższym użytkowaniu gdzieś tam zapycha. Widzę, że ta skóra tak po prostu nie mogła oddychać, ale na ważne dni, bo już nie mówię, że na wyjście, ale na ważne dni zawsze sięgam po niego i bardzo sobie chwalę tą małą buteleczkę. Niestety nie jest szklana, ale fajnie mi się sprawdza. Kupowałam nawet ostatnio, jak była na promocji, po prostu większą i wtedy przelewałam, ale teraz wróciłam do tej malutkiej. Jest świetna. Nie każdy lubi, ale to jest klasyk, do którego ja chcę wracać. Chyba mam odcień 1WD, coś takiego, 1W2 Sand. Zmieniłam odcień i dalej uwielbiam.
No i to jest produkt wart tych pieniędzy. Tutaj cenowo macie około 40 zł, ten zazwyczaj za 25-6 łapie, no tutaj jak jest promocja za 70 czy 80 to już jest dobrze. Lecimy dalej. Nie mogłabym być osobą, która w tym roku nie testowała róży. Nikt by mi nie uwierzył, takie jest moje zdanie. Ja uwielbiam róże, róże to jest podstawa mojego makijażu i szukałam w tym roku idealnego takiego różu, powiedzmy pudrowego, trochę takiego baby face i znalazłam. Dopiero co, po nieudanej próbie. Polecałyście mi róż z Paese i mam go, ale mimo że w opakowaniu wygląda właśnie jak to baby face, to na twarzy zmienia się w coś znacznie ciemniejszego. Natomiast to, co w opakowaniu wygląda jak rażący neon i po prostu nigdy bez testera bym tego nie kupiła, ale sprawdziłam na testerze, o właśnie, w kamerze jest lepszy. W kamerze wygląda tak, jakby będzie wyglądał na Waszej twarzy, natomiast faktycznie jakbyście sprawdziły w drogerii, to jest to taki bardzo, bardzo, bardzo mocny, intensywny kolor, ale sprawdźcie na testerach, bo w moim Rossmannie był tester. Utrzymuje się cały dzień. Kupiłam go jakieś 2-3 tygodnie temu za jakieś śmieszne pieniądze, bo chyba 13 czy 14 zł w promocji. Utrzymuje się cały dzień, daje efekt matu, ale ma fantastyczny kolor, bardzo mi się podoba. Świetnie się rozprowadza, nie plami i czego mogę chcieć więcej? No mogłabym chcieć rozświetlenia, ale radzę sobie z tym. Po prostu daję jakiś delikatny pyłek rozświetlający, czy raczej puder, bo pyłku to ja nie mam. Wiecie, coś tam jak chcę, żeby świecił, to wykombinuję, a kolor jest dla mnie idealny i bardzo fajny, poręczny, małe opakowanie i cena też przyjazna. Kupiłam to Paese, stosuję go, ale to nie jest efekt, który uwielbiam. No i teraz całkiem szczerze, dalej jadę na rozświetlającym wibo z tamtegorocznej limitowanki. Tego już Wam nie polecę, bo nie jest dostępne. W tamtym roku kupione na święta. Świetny produkt i już zastanawiałam się nad nowymi wibo różami. Patrzyłam po prostu, bo wydaje mi się, że one są takie podobne do tego, że można budować krycie, że można wzmocnić efekt, ale no dajmy sobie spokój. No i oczywiście Barry M, który kupiłam w tamtym roku, najpiękniejszy róż rozświetlający. W zasadzie dobra, jechałam w tym roku na 4, mam jeszcze Catrice. No tak, minimalizacja wchodzi, ale w kategorii róży dalej poszukuję idealnego i ja po prostu lubię mieć dużo róży. Natomiast w kategorii bronzerów mam tylko dwa. Nie potrzebuję mieć więcej, dwa pozostałe właśnie wyrzuciłam. Jest to Santorini z Zoewy. Bardzo ładny, neutralny odcień, który na mojej skórze nie wygląda brudno.
Chwalę sobie też te malutkie opakowanka, ja po prostu malutkie opakowanka zaczęłam uwielbiać i to nie był produkt, który ja sobie osobiście kupiłam, dostałam go od mojej siostry z jej kalendarza adwentowego również z ubiegłego roku. Bardzo ładnie się utrzymuje, nie plami, świetnie wygląda na skórze, bardzo sobie chwalę ten efekt. Jeżeli już szukacie najlepszego bronzera dla osób, które prawie go nie stosują i lubią delikatny efekt, to ja ten polecam, ale nie mam pełnowymiarowej wersji. Tak jak mówię, tą dostałam od siostry. Jeżeli zaś chodzi o bronzer, który będzie pudrowo-masełkowy, który daje mocniejszy efekt, ale bardzo ciepły, ja lubię takie efekty, takiej opalonej skóry, który można stopniować, utrzymuje się również cały dzień, bo wszystko to, co Wam dziś pokazuję, chcę powiedzieć, że utrzymuje się jak najdłużej. To jest moja taka wytyczna, żeby utrzymywało się mega, mega długo, bo ja nie będę poprawiać makijażu w ciągu dnia i tak dalej. No to wtedy mamy Physicians Formula, Light Bronzer, Murmur, to jest chyba taka seria, która nazywa się po prostu Murmur Butter Bronzer. Uwielbiam, bardzo długo go już mam, bo chyba rok ponad. Chwalę go sobie, używam cały czas, opakowanko już troszkę zaczyna nie dogorywać, no ale tu jest jeszcze gąbeczka, z której ja akurat nie korzystam, jest lusterko, do tego dalej pięknie pachnie, cudny produkt, a bardzo mało znany. Jeżeli zaś chodzi o tusze do rzęs, to mogłabym Wam powiedzieć, że w tym roku wróciłam do L'Oreala, no bo wróciłam na chwilę do L'Oreala, ale potem uświadomiłam sobie, że jeżeli będę polować w promocji, no to jestem w stanie za mniej pieniędzy niż nawet na L'Oreal w promocji uzyskać po prostu lepszy efekt na swoim oku i odkryłam Rimmel Extra Super Lash w połączeniu z Big Volume Bang. I tak, jeżeli stosuję tylko ten, to mam fajną objętość, ale nie taką mocną i wydłużenie i rozdzielenie. Jeżeli stosuję tylko ten, co zazwyczaj robię, tak Wam szczerze powiem, to mam tutaj mega objętość, bardzo fajną objętość, taką grubą rzęsę, nie każdy lubi ten efekt, ale jednocześnie nie taką krótką, to nie są takie, wiecie, jak to się mówi, nogi pająka, ale fajny, mocniejszy efekt, który bardzo chwalę, tuż spokojnie w opakowaniu wystarcza na 2 czy 3 miesiące. Protip, przestałam go kupować na Notino, bo za każdym razem jak kupowałam na Notino, to akurat ten kosmetyk był zawsze troszkę jakiś taki bardziej wysuszony. Wiem, jak ma wyglądać świeży i on świeży nie był. Natomiast kupuję go sobie w Rossmannie, na częstych promocjach, widocznie częściej schodzi, że tak powiem, ze stoku i tam jest świeżutki. A w połączeniu ta dwójka około 15-12 w promocji i około 10-12 w promocji, no dobra, więcej już teraz, 15. W połączeniu ta dwójka jest po prostu nie do zajechania. Oczywiście żaden z nich się nie osypuje, nie musicie się tego bać. I tutaj w połączeniu mega wydłużenie, Mega objętość, mega rozdzielenie. Nie ma takiego mocnego uniesienia, to jest minus, ale możecie to sobie gdzieś tam wyczesać albo wypracować zalotką. Jeżeli chcecie się bawić tak jak ja, polecam tą dwójkę. Jeżeli szukacie dwóch różnych efektów, również polecam tą dwójkę, ale osobno. Z Rimmela miałam z tej serii jeszcze inne tusze, ale ten najbardziej klasyczny, najbardziej mi odpowiada. No i tak jak mówię, poniżej 30 zł, jak się uprzecie, jesteście w stanie kupić tą dwójkę, ale trzeba polować na promocję. Ten rok pod względem pomadek był u mnie bardzo przewrotny, dlatego że ostatnio zdałam sobie sprawę podczas patrzenia w moje pomadki, a raczej w miejsce, gdzie je trzymam, że mam ich mało, że tak naprawdę mam ich coraz mniej. Powyrzucałam w ciągu roku bardzo dużo takich starych, takich, których już nie chciałam, gdzie nie odpowiadał mi efekt i naprawdę mogę Wam śmiało powiedzieć, że pomadek mam już mało. Pewnie, że w porównaniu do osób, które mają 3 czy 4, no to mam więcej, ale nie ma tam gdzie przeglądać w pudełku, nie mam już kolorów, na przykład jasnego brązu, który uwielbiam, bo powyrzucałam, więc będę gdzieś tam pomału te zapasy uzupełniać, ale już bardziej świadomie. A to, co zapewniło mi fajne odczucia na ustach i długotrwałą trwałość, mam to w tym roku, to NYX Linger XXL w odcieniu 15. Ciężko mi opisać ten kolor, ale dla mnie jest to po prostu kolor idealny. Lubię jeszcze takie trochę jaśniejsze pudrowe róże, ale tu już jest jakaś intensywność, bardzo mi się podoba. Trzeba go nakładać rozważnie, to jest bardzo istotna informacja, dlatego że to jest produkt, który no zastyga, po pierwsze, który jak go gdzieś wyciągniecie trochę za usta, to on za tymi ustami jest, więc bardzo istotne jest dla mnie właśnie, żeby tej informacji Wam udzielić. Na przesuszone usta nie sprawdzi się, on raczej podkreśliłby suche skórki, tak mi się wydaje. I po całym dniu też możecie mieć uczucie takich delikatnie spierzchniętych ust, ale uwaga, ja nakładam na niego po prostu jakikolwiek przeźroczysty błyszczyk, akurat nie mam, więc znowu muszę kupić, ale przeźroczysty błyszczyk albo jakąś delikatnie nawilżającą pomadkę po prostu wklepuję na wierzch i jest idealnie. Utrzymuje się wiele godzin i uwaga, uwaga, to będzie chyba najlepsza recenzja. Zdarza mi się jeść rosół i to jest produkt, po którym, no właśnie, gdzie zjecie rosół i on dalej jest na ustach, więc jest super trwały. Wolę to niż wszystkie Maybelline, po prostu to mi odpowiada bardziej, super się utrzymuje, jest trwałe, można jeść, nie rozmazuje się, można nakładać coś na wierzch i jestem bardzo ciekawa reszty. Cena nie jest taka przyjazna, bo w promocji to chyba 38 zł i mówię tu o cenie promocyjnej, ale widziałam też brązy, widziałam też jakąś czerwień, więc może kiedyś, tak jak mówię, wszystko poukładam i będę wiedzieć, jakie mam kolory, to wtedy się zdecyduję, bo to jest moje odkrycie roku, przy czym ma bardzo taką fajną no właśnie, pacynkową końcówkę, co mi też odpowiada. Zapach taki, powiedziałabym, że trochę kwiatowy, no czymś tam to pachnie. Jeżeli chodzi o następny produkt, to nie przetargałam jej teraz, ale chyba i tak najlepiej będzie Wam wrzucić w dużej wersji. Jest to Variété seria kredek do ust z Eveline'a, wybrnęłam, za co ja ją uwielbiam. Mam aż jedną, ale masełkowe, fajne, dobrze się rozprowadzają, można rozprowadzić na całych ustach i rzucić na to błyszczyk. Piękne nudziaki, piękne róże. Ja akurat mam odcień, tutaj Wam napiszę, muszę zaraz po prostu odgrzebać w kosmetyczce. I to jest moje odkrycie roku, jeżeli chodzi o kredki do ust. Ja generalnie mało ich używam, żeby nie było, że jestem doświadczona w tym temacie, ale nie żałuję tego zakupu i wiem, że wiele osób też się zdecydowało gdzieś tam na ten zakup i sobie je chwaliło właśnie za to, że są mięciutkie, że świetnie się nimi pracuje, bardzo fajny produkt do dorwania w promocji chyba za kilkanaście złotych, więc warto. A następny produkt, który jest może mniej popularny, a ja uwielbiam, jest to Brush Up by Maxineczka w odcieniu 01, błyszczyk klasyczny, z świetnym kryciem, nie szczypiący moich ust, nie powiększający tak kwasowo, ale wizualnie jak najbardziej. Takie pełne usta, takie soczyste. Te kolory też są świetne, w tej pierwszej serii były chyba 4 i w zasadzie 4 mogłabym mieć, ale ta jedynka jest dla mnie idealna, pięknie nawilża, pewnie, że gdzieś tam w przeciwieństwie do produktów matowych ten się troszkę odbija na szklankach i tak dalej, ale to jest normalne, bo to jest błyszczyk. Bardzo Wam go polecam i jak będzie gdzieś na wyprzedażach, mam nadzieję po prostu, że ta seria będzie najdłużej w Rossmannie, bo jak nie, to ja już tutaj tego mojego, co jest u mnie rzadkie, zbyt dużo nie mam, więc po prostu zdecyduję się na kolejny zakup i co jest dla mnie fajne, a mnie to denerwuje w błyszczykach, tutaj nie ma, wiecie, tego wylewania się. Bardzo wiele firm i mam na tym punkcie po prostu takiego nerwa, robi takie produkty, które przy wkładaniu, wykładaniu po prostu one się zaczynają wylewać, coś się z nich wysącza, albo po prostu tu wszystko jest ufajdolone. Nie, tu tego problemu nie ma. Bardzo fajny, delikatny też połysk, nie taki mocny, błyszczykowy, ale taki, wiecie, że coś się świeci, ale tak bardziej elegancko, bardzo go chwalę. Produkt, który odkryłam dzięki Wam, no bo nie będę mówić, że tak nie jest. I już mam kolejne opakowanie, bo ten już jest, no dosłownie może na 3 użycia, do końca roku to mnie już z nim nie będzie. I jest to Paese Beauty Powder, puder jęczmienny. Ja uwielbiam pudry z Lovely, ale polecałyście mi ten. Zdecydowałam się i jestem bardzo zadowolona. Jedyne co, to uważam, że jak mam taki Rzadko, bo rzadko, ale dzień przesuszonej skóry, no to wtedy gdzieś tam może troszkę podkreślić to przesuszenie, ale piękny mat, piękne scalenie makijażu, sprawdza się na każdym podkładzie, świetnie się rozprowadza, nie osypuje się aż tak strasznie jak wiele innych pudrów, chociaż dobrze nie jest, ale mam na to swój patent, ja praktycznie nie odkleiłam tej naklejki, tylko tak wiecie, zioram tam troszeczkę i wtedy jest lepiej. On tutaj w opakowaniu, jak tak patrzę, ma niby może nie drobiny, ale gdzieś tam odbija światło, czy tak jest na co dzień, ciężko mi ocenić, ale jest to produkt, który pięknie wygładzi, pięknie zmatowi, przyczynia się do przedłużenia trwałości makijażu. Jedyne co, to jeżeli mam podkłady nawilżające, to robi mi się efekt ciastka, ale ja z nich rezygnuję, po prostu je zużywam. Więc jeżeli jest jakiś podkład mocno błyszczący się i tak dalej, to praktycznie żaden puder mi się na nim nie sprawdza, a przy moich matach uwielbiam, bardzo fajny. Będę szukać pewnie jeszcze jakiejś alternatywy z delikatnym rozświetleniem, bo tutaj nie ma aż takiego rozświetlenia, efektu takiej zdrowej skóry, ale coś znajdę, a ten kupiony już następny. Więc dziękuję Wam za polecenie, słucham Was. Czy my mamy wszystko? Nie, i jeszcze korektor pod oczy. I to też Wasza zachęta, dlatego że ja Was pytałam w tym roku, czy się zdecydować, czy nie. I w mojej kosmetyczce dalej jest Eveline Liquid Camouflage i po prostu go bardzo lubię i na przesuszone dni, takie gdzie moja skóra jest przesuszona i tak dalej, super się sprawdza i gdy nie potrzebuję mocnego krycia, ale jeżeli chcę nałożyć coś pod okiem i wiedzieć, że za 12 godzin, jak będę to zmywać w łazience, a często i nawet 14 czy 15, bo po prostu u mnie makijaż to tak jak cały czas mówię, musi być na skórze po prostu niesamowitą ilość godzin, bo ja tyle jestem poza domem. Kupiłam tego multitaskera z Rimmela i bardzo Wam dziękuję za polecenie. Uważam, że powinnam trochę mniej z nim romansować na zasadzie nie nakładać go absolutnie codziennie, bo wtedy ta skóra nie jest przesuszona, ale gdzieś tam widzę jakąś pierwszą zmarszczkę i tak dalej. Więc umówmy się, że na przyszły rok mam postanowienie, na 7 dni w tygodniu będę korzystać z niego tylko, nie wiem, 5 razy, ale krycie jest na mur, nie schodzi w ogóle z twarzy i no jest już pewnie na wykończeniu, ale jeszcze tam jest, jeszcze nie muszę z niego rezygnować. Przyjazna cena, dlatego że chyba 26 zł w promocji. I tak widzicie, ja mam aż tak jasny odcień, już teraz nawet nie wiem który, ale to jest chyba drugi z kolekcji. Troszkę się tylko przyciemnia przy nakładaniu, ale to akurat u mnie jakby dobrze, bo tak to bym miała białe pod okiem, a jest to w miarę scalone, przynajmniej mi się tak wydaje. Lubię efekt troszkę jaśniejszy, ale nie robię już misia pandy tak jak kiedyś, więc jeżeli macie suchą skórę, no to nie będę Wam kłamać, albo tylko na większe wyjścia. Ale jeżeli macie taką normalną, no to spróbujcie, bo ja spróbowałam za Waszym poleceniem, jeszcze miałam znajomą, która go miała i zapytałam, jak to tam u niej sprawdza się.
A raczej inaczej, zobaczyłam, że u niej korektor wygląda po prostu bajecznie po całym dniu i ona wtedy powiedziała, że to jest multitasker, więc i Wasze polecenie, i mojej znajomej sprawdziło się idealnie. Kochani, prawie zapomniałam, ale przypomniało mi się na szczęście, więc dogrywam. Mamy tutaj Essence Choose Your Glow rozświetlacz, a raczej paleta rozświetlaczy, jak widzicie przeze mnie już bardzo mocno sfatygowana, używam jej prawie codziennie, mogłaby się utrzymywać jeszcze dłużej, ale utrzymuje się ten rozświetlacz i tak długo. Najbardziej lubię ten środkowy, ale tak jak widzicie jest cała paleta barw do wyboru, można to też mieszać. Jeżeli chodzi o mnie, mogłyby być troszeczkę bardziej taflowe, ale z drugiej strony, czy ja na co dzień potrzebuję aż takiego efektu tafli? Raczej nie, wystarcza mi po prostu, dzisiaj mam akurat coś innego na twarzy, wystarcza mi to, co jest tutaj, jest, jeżeli chodzi o trwałość, bardzo fajne, wieczorem dalej ten rozświetlacz jest na twarzy, nie migruje, nie przemieszcza się, nie jest wszędzie, nie ma jakiegoś sztucznego brokatu, który gdzieś tam przesuwa się po całej twarzy. Uwielbiam go też używać do kącików oczu. No i nic dodać, nic ująć. Do kupienia w promocji chyba za jakieś 27-25 zł, a to jest o wiele, o wiele więcej warte. Naprawdę, wierzcie mi, to jest cudny produkt i bardzo szczerze Wam go polecam. Ja raczej będę romansować w najbliższych latach tylko właśnie z takimi paletkami, żeby mieć jeden produkt, a jednocześnie mieć w nim wybór, a nie jakieś tam pojedyncze, które się raczej nie sprawdzają. No ja po prostu lubię ten produkt i ten Wam polecam. Mimo że to nie jest jedyny rozświetlacz, wiadomo jaki mam. I to już jest, kochani, wszystko na dziś, jeżeli chodzi o 2024 rok i moich ulubieńców kosmetycznych. Może coś tam było dla Was nowego, ale przede wszystkim czekam na Wasze polecajki, bo tak jak widzicie, ja kupuję to, co mi polecacie i sprawdza się zazwyczaj świetnie, a jak nie, to po prostu nie jest to produkt dla mnie, ale nigdy nie trafił mi się od Was bubel, więc czekam z wielką niecierpliwością i widzimy się już za tydzień. Dzięki już teraz za ten piękny rok, który spędziliście gdzieś tam no, z nami. Bardzo się cieszę, że kolejny rok minął. Dla mnie to był akurat ciężki rok, ale czas na podsumowania pewnie jeszcze przyjdzie. Dzięki za to, że jesteście, oglądacie. Papa, kochani, trzymajcie się. Do następnego.